Cześć wszystkim.
Cześć, Amarantusiska. Ogólnie to my jesteśmy pod, y, my jesteśmy pod biblioteką, w której myślałyśmy, że zrobimy sobie fajne zdjęcia, ale one nie wyjdą, dlatego że y, po prostu myślałyśmy, że nikt nie chodzi do bibliotek miejskiej.
Ale nie wyszło. A tam jest tak dużo ludzi, że nie da, że nie da się zrobić.
No, że, że nawet nie wiem, czy byśmy usiadły tam.
No, to prawda.
A wiecie, tutaj wkleimy zdjęcia, jak to wygląda. I chciałyśmy takie zdjęcie, takie biblioteka, jesień, bla, bla, bla.
No. Trzeba teraz coś wyszukać, albo nie wiem, trzeba iść przed siebie i... Nie wiem. Nie, to my jesteśmy, jak to się nazywa?
Yy, Cytadela?
Forteca? <laughs> Forteca. Cytadela. Jesteśmy, my tutaj czasami chodziliśmy ze szkołą na, yy, jak to się nazywa?
No.
Na W F, ale już tego nie robimy już chyba dwóch lat.
No teraz na połowie w sumie tylko siedzimy i nic nie robimy.
Tak, to prawda. Patrzcie, jakie poświęcenia do zdjęć. Wow, bro. A tutaj mam stać?
No.
Dobra.
Nawet tam nie ma nic.
No to jak wiecie, trzeba wszystko dokumentować. No, jakby...
Idziemy teraz na Chińczyka.
Tak. Idziemy, y, właśnie trzeba sprawdzić, jak tam dojechać.
A no właśnie, w ogóle trzeba coś mówić do vloga. Idziemy właśnie na Chińczyka, robiłyśmy sobie zdjęcia.
Ja, ja sprawdzę, jak y, coś tam, jak dojadę.
Robiłyśmy sobie zdjęcia tutaj.
Mhm.
Macie miejscówę, podajemy wam fajną miejscówę na zdjęcia.
Elektrownia.
Bawi się!
Co tutaj się dzieje? Cały czas coś się dzieje. Ludzie, życie. Życie jak nie, jak nie wiem.
Życie. Życie, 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 życie!
Życie, życie.
Jesteśmy właśnie już przy elektrowni.
O, wyszła.
Tu jest lemoniada. Hot dogi wziąłeś? Ale hot doga? A ile to kosztuje lemoniada? Właśnie tymi goframi.
Tak, ale e, o, tutaj była ta, ona była dobra ta lemoniada.
Tak. Tak.
Ona była niezła.
Ogólnie to czekamy na te hot dogi. Już pani powiedziała, że trzydzieści minut, ale nie wiem.
Chyba dłużej jest, troszeczkę już czekamy, nie wiadomo. Ty do mnie napisałaś y, z toalety... Jezus. Mm, o godzinie dwadzieścia osiem. To dwadzieścia minut, bo to jest teraz czterdzieści osiem.
No ale zamówiłyśmy zanim to...
No, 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 no.
No to już minęło trzydzieści minut.
No.
Pewnie zaraz dadzą nam.
Tak.
Mamy lemoniadki, w sensie Magda już praktycznie wypi wypiła całą, a ja praktycznie.
No ja całą wypiłam. O! No to idź, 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 idź.
Ale jeszcze twojej nie zadzwoniłam.
No, aha. Fajnie. No patrz.
O, jak ciężko.
No wyglądało nieźle, nie?
Mm.
Nie, nie lubię takich, y, takich wzorów na spodniach.
Mhm. Ogólnie to wychodzimy stąd, bo nas zaczynają już wkurzać <laughs> ludzie.
Wonka in the world. Tak, strasznie dużo jest ludzi i trzeba stąd uciec.
Strasznie.
I bo chciałyśmy sobie kupić lody, ale w końcu ich nie kupiłyśmy i wychodzimy stąd, lecimy stąd.
Wychodzimy i idziemy na coś chyba do picia, nie wiem w sumie na co.
Nie wiem, idziemy przed siebie. A więc zobaczcie tutaj, jak to wszystko wygląda. Jakby zastanawiacie się, zastanawiacie się, zastanawiacie się, co robić w tej Warszawie.
<laughs> Ale jedzie jakiś samochód.
A tutaj cały czas są jakieś wrażenia. Porsche. To Kopernik.
Kopernik, może po raz... Ludzie, ludzie z Warszawy, zgłaszajcie się, czy byliście ponad trzy razy, trzy znaczek większości razy yy, w Koperniku.
My byłyśmy, nie wiem, ile razy. I tam jest taka nuda i jeszcze jakbyśmy szli razem na jakąś inną wystawę, ale nie chodziliśmy na żadne wystawy, tylko po prostu tylko Kopernika na to, co zawsze tam jest. I tam po prostu nic nie było.
No. To jest kąt, kątnik.
Kątnik? Wykręcasz mnie, kątniku, wykręcasz mnie! <laughs> Co? Dobra.
Pozdrawiamy!
A dobra. No.
Papa, sama nie dam rady.
Amarantusy no nie da, nie da.